Siemano widzowie, pewnie życzcie mi powodzenia w montowaniu New Mimika K i jeszcze tego odcinka. A, a dziś tak, nie to. Spróbujemy na pierwszej mapce w grze. Tam, tam, tam. Zrobić impopable, to jest chore. Widzowie, ja wiem, że tego nie przejdę, nie musicie mi pisać. To chyba jest wiadomo. Ale jaką by tu małpkę wziąć? Kurczę. Dobra. I robić restart. A może tak to zrobię? Ech. Ach. Dobra. Zobaczmy, widzowie, czy to, czy to zadziała. O nie! Dobra, widzimy się po cięciu, gdy już wykminię nie co zrobić. Dobra, widzowie, jesteśmy już. To widzicie. Postawiłem tutaj kilka dart małpek. No, powiem szczerze, że sam na to nie wpadłem, ale... Kurczę, blaszka, nie wiem. Dlaczego ja na to nie wpadłem? Sam. Widzowie, powiedzcie mi. Dobra, i powiedzcie mi, po które drzewko mam iść. Ja pójdę pod te. A nie, w sumie pójdę pod te, no bo kolega mi polecał. A jakbyście pytali, pójdę z tym pod... Czyli zero dwa dwa cztery zero dwa pięć.
Ej, widzowie, dobrze nam idzie. Jak na razie. Dobra. No i wszystko, dobra. O. Oj, widzowie, widzowie, widzowie. Dobra. Dobra, glutek. Glutek by spowalniał. Jeny, zapomniałem Radeka Uczo. Ale klejek na, na Impopable się przyda. Powiedzieć wam, widzowie, dlaczego tak morduję się z tym? Dobra. Znowu dwa darty na sam początek. A bo to od szóstej rundy już zaczynają. No i wiecie. Dobra. Ninja Alchemik. Nie. No. Dobra, widzowie. Dobra. Jak widzę, ja mogłem pomylić alchemika z Wizardem? Dobra. Ninja. Dobra. Okej. Zobaczę ile... Jen, sześć minut, widzowie. sześć minut, a to dopiero start. Dobra. Po prostu, po prostu zaraz zrobię wam cięcie. Wiem. Od, od piętnastej rundy do dwudziestej piątej.
Dobra, widzowie, je, y, jesteśmy. My? Nie wiem. To, y, to y, właśnie teraz, y, w ten czas musiałem wydać już stówkę na tą grę. Znaczy oczywiście nie, że prawdziwe, tylko growe pieniądze. No bo wystarczy mi, mi, mi wydawanie w Stumble Guys. Zatem polecam zobaczyć ten odcinek, bo tam się poświęciłem. Dropnąłem dwie legendy i moja reakcja była niesamowita w Stumble Guys. Tak się, taki jest tytuł odcinka. O, i powiem wam tą technikę. Tak, ninja atakuje, bo taką trutkę tak jakby z alchemika. No i dzięki temu ninja jest broken. O nie, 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 nie. Dobra, widzowie, mamy to. Dobra, dobra, widzowie. Nie. Dobrze nam idzie. Dobra. No. Tą małpkę sobie zostawię. I tu dam glutka. Nie, no ten... Widzicie to, widzowie? trzydziesta siódma runda. Przecież jeśli ja to przejdę, będę najbardziej szczęśliwym człowiekiem na świecie. Właśnie, widzowie, postawiłem helikopter. Zanim mi powie... Helikopter jest dobry, uwierzcie mi. A szczególnie pod górne drzewko. Bła... Dobra. Pursuit, gdyby ktoś nie wiedział, no to polega na tym, że samo ci bierze. Tak. O nie, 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 nie. O, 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 o. Mamy to, widzowie.
Jakbyście widzowie pytali, idę pod te drzewko. Środkowe. A, nie powiedziałem średnie. O nie, nie. Dobra. To jest bomb shooter, a my zbieramy na Assassina. Map Assassin, Assassina, a potem jest map Elimin. Macie napisane. Oj, mój tak shooterek. Zapomniałem o tobie. Widzowie, spamię małpkami w tej grze, zobaczę tylko. dwanaście minut. Dobra. Nie, nie, nie. Dobra. Nie, nie. Dobra. Nie, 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 nie. O, dobra, dobra. Gdy będę miał czwarty poziom tego, widzowie, no to będziemy my w domu. Nie, nie. Nie. Dobra. Dobra, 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 dobra. Dobra, widzimy się w... Sze- widzimy się w sześćdziesiątej drugiej rundzie. Widzowie, pokonały mnie kamo balony, kamo metalowe, więc no widzimy się w następnym odcinku. Cześć widzowie. Znaczy, nie.